Dzień dobry, nazywam się Jerzy Furmanek, znajdujemy się w siłowni Relax Body Club, do którego serdecznie zapraszam i w dniu dzisiejszym będę się chciał z Państwem podzielić swoją wiedzą i praktyką na temat budowy klatki piersiowej. Patrząc i obserwując osoby ćwiczące, które rozpoczynają kontakt z siłownią, największą uwagę zwracają właśnie na tą grupę mięśniową. Jest to najbardziej uwydatniana mięśnia w sylwetce i ona kształtuje sylwetkę każdego z nas. Klatkę piersiową możemy w dwóch kierunkach budować, pod względem masy mięśniowej, jak również pod względem siły. W zależności od uprawiania dyscypliny sportu, no, każdy wykonuje inaczej to ćwiczenie. Zupełnie inaczej będzie wykonywał trójboista, czy zawodnik, który startuje stricte w wyciskaniu sztangi w leżeniu, a inaczej będzie to ćwiczenie wykonywał, czy inne ćwiczenia będzie wykonywał zawodnik, który uprawia pływanie, czy lekkoatletykę, czy inne dyscypliny sportu. Jest to wtedy taka ogólnorozwojówka. Najbardziej popularne ćwiczenie na klatkę piersiową jest wyciskanie sztangi w leżeniu. Każdy człowiek przychodzący na siłownię chce od tego zacząć. Czy robi słusznie? Stoi to pod znakiem zapytania. Ja uważam, że nie. Trening kulturystyczny, jak z nazwy wynika, jest to trening budowania masy mięśniowej. Czym ta masa jest większa, czym ta masa jest bardziej widoczna, bardziej odizolowana od pozostałych grup mięśniowych, daje lepsze wyniki. Stąd też metoda kulturystyczna budowania masy mięśniowej różni się diametralnie od wyciskania w leżeniu. Zwróćcie Państwo uwagę, że mało który kulturysta z potężną klatką piersiową, zbudowany, imponująco osiągający sukcesy na arenie międzynarodowej, może się poszczycić takimi wynikami, jeśli chodzi o wyciskanie, jak zawodnicy, którzy specjalizują się w wyciskaniu sztangi w leżeniu. I odwrotnie, na zawodach Mistrzostwa Świata czy Mistrzostwach Europy rzadko można spotkać zawodnika, który ma typ sylwetki kulturysty. Z reguły są to ludzie, którzy poza podestem nie wyglądają na to, że oni uprawiają taką dyscyplinę sportu, która by się kojarzyła z piękną sylwetką, z piękną budową. Tak się dzieje dlatego, że inaczej ćwiczą kulturyści, inaczej ćwiczą zawodnicy, którzy uprawiają trójbój siłowy i wyciskanie sztangi w leżeniu. Trzeba podzielić, czy ćwiczymy na masę, czy na siłę. Przy budowie masy mięśniowej musi być ten okres regeneracji. Te ćwiczenia są troszeczkę inne niż przy budowie siły. Stąd też dwa razy w tygodniu w zupełności wystarcza, żeby zbudować masę mięśniową klatki piersiowej. Poza tym mięsień piersiowy jest to mały mięsień w budowie anatomicznej człowieka i nie należy mu też poświęcać jakichś ogromnych ilości czasu i treningów. Ćwiczenia kulturystyczne czy trening kulturystyczny, budowa masy mięśniowa jest to około dwieście do trzystu ruchów na treningu. Natomiast przy treningu siłowym może być to trzydzieści ruchów, a w formie, w osiągnięciu szczytu formy tuż przed startem może to być nawet tylko osiem ruchów na całym treningu i to w zupełności zawodnikowi wystarcza, żeby się przygotować do rekordowych wyników. Oczywiście zakładam, że przystępując do tego ćwiczenia, każdy już jest rozgrzany i podchodzą do ciężaru, którym się wykonuje to ćwiczenie.
Pokażę Państwu, jak powinno się prawidłowo ćwiczyć na klatkę piersiową, wykonując podstawowe ćwiczenie, jakim jest wyciskanie sztangi w leżeniu, ale zaznaczam, że to ćwiczenie będziemy wykonywane pod kątem rozbudowy mięśnia piersiowego. Proszę, Andrzej Lam będzie pomógł demonstrował. Najbardziej istotną rzeczą przy wykonywaniu ćwiczenia jest odpowiednie ustawienie, ułożenie tułowia. Najczęściej popełniane błędy przez ćwiczących to jest nieprawidłowe ułożenie tułowia, czyli tak zwane leżenie na okrągłych plecach. Przez to proszę zwrócić uwagę, że przy nieprawidłowym barki wiszą w powietrzu i przy opuszczaniu sztangi pracują głównie barki i ramię, bardzo mało pracuje klatka. Natomiast prawidłowe ustawienie to łopatki ściągnięte są do środka, pierś wysunięta jest do przodu, minimalny mostek, ale bardzo minimalny, mocno jesteśmy na stopach oparci. I teraz uchwyt standardowy, czyli tak jak się wyciska na nogach szerokich. I staramy się tak, żeby sztanga leżała na dolnej części dłoni, że po zdjęciu sztangi ze stojaka cały ciężar jest przeniesiony na przedramię. Z chwilą, kiedy zrobimy ten błąd, sztangę przeniesiemy na palce, uchwyt, powoduje to możliwość nabawienia się szybkiej kontuzji. Wtedy wyłamuje nam łokcie w trakcie większego ciężaru, wyłamuje łokcie, uciekają do środka i nie ma to nic wspólnego z ćwiczeniem na mięsień piersiowy. Ruch negatywny jest tu najbardziej istotny, czyli ten opuszczający. Opuszczamy w tempie raz, dwa, trzy i wycisk przy wydechu. Bardzo proszę. Zdejmujemy sztangę, blokujemy w stawie barkowym barka w ramionach i wykonujemy ruch. Najważniejszy ruch to jest opuszczanie sztangi w leżeniu do dolnej części mięśnia piersiowego i wycisk do góry przy wydechu. Głęboki wdech i wydech. I takich ruchów zalecam w czterech do pięciu serii maksymalnie, od ośmiu do dwunastu. I proszę zwracać uwagę na jakość wykonywania tego powtórzenia. To nie ma być walka z ciężarem. Andrzej to bardzo dokładnie demonstruje nawet zatrzymaniem na klatce piersiowej. Tego zatrzymania przy nie musi być, może być tego typu ruch płynny, ale w pełni kontrolowany. Dziękuję. Kolega zademonstrował, ja starałem się Państwu przekazać uwagi, jak powinno się prawidłowo robić to ćwiczenie wyciskanie sztangi w leżeniu, jak i unikać błędów. Dla mnie to ćwiczenie jest bardzo ważne i z takim wielkim sentymentem do tego podchodzę, gdyż pierwszy kontakt właśnie z ćwiczeniami siłowymi zaczynałem od wyciskania sztangi w leżeniu. Od dziewięćdziesiątego trzeciego roku nastawiłem się profesjonalnie na wyciskanie sztangi w leżeniu jako osobna dyscyplina, osobna konkurencja i doszedłem do rekordu życiowego trzysta kilogramów. Tylko te, dlatego, że prawidłowo to ćwiczenie wykonywałem, dlatego wszystkich chętnych, chcących rozbudować mięsień piersiowy, bądź też wzmocnić go na tyle, żeby osiągnąć sukces w wyciskaniu sztangi w leżeniu, a mogę się pochwalić, że mam kilku zawodników, którzy mają tytuły mistrza Europy czy wicemistrza Europy. Zapraszam chętnie do Relax Body Club Kraków, Mogilska siedemdziesiąt. Dziękuję bardzo.